Cześć, witam Cię ponownie na moim kanale. Dzisiaj przyjrzymy się dwóm obiektywom. Będą to oczywiście obiektywy pełnoklatkowe i będzie to Sony 24-105 f4 G OSS i jako drugi będzie 24-70 f2.8 G, znaczy się GM, czyli G Master. No i od czego my sobie tutaj zaczniemy? Oczywiście pierwsze chyba od czego tutaj możemy zacząć, to jest różnica ich. Jeżeli chodzi o wielkość, jak można zobaczyć, no dosyć sporo one się tutaj różnią. 105 oczywiście tutaj trochę dłużej się wyciąga, większy też zasięg, jakkolwiek 24-70 jest większy i cięższy niż 24-105, a dokładną wagę właśnie zobaczymy teraz. Kolejną rzeczą, która jest taka bardzo ważna, no oczywiście światło, czyli tutaj mamy f4 i tutaj mamy f2.8, czyli cała przysłona światła różnicy, więc też prawdopodobnie różnicę tutaj zobaczymy dosyć wyraźną tutaj w tych obiektywach. Jakkolwiek omówmy sobie tak po kolei każdy z tych obiektywów od tyłu, zaglądając od strony mocowania. Oczywiście mamy tutaj, obiektyw jest uszczelniony, mamy przełącznik stabilizacji Optical Steady Shot włączony, wyłączony, mamy przełącznik Autofocus, Manual Focus i mamy guzik funkcyjny w domyśle Autofocus Lock Button, czyli blokowanie ostrości. Pełny ruch rozwijania obiektywu można w sumie w jednym ruchu wykonać, choć z reguły tak dzieli się on raczej na dwa w takim bardziej intuicyjnym i codziennym użytkowaniu. I jeżeli chodzi od przodu, filtr rozmiar 77 mm, odległość ostrzenia minimalna 38 cm i no i co? F4, duży przedni element, szkiełko, bardzo ładnie to wygląda. Całość jest zbudowana z takiego fajnego plastiku, dosyć przyjemnie to wygląda, dosyć przyjemnie się tym operuje i jest raczej takie Wrażenie, że no raczej takie premium niż że to jakieś badziewie, miałbym powiedzieć, nie? I drugi obiektyw, jeżeli się przyjrzymy od tyłu, to samo. Obiektyw mamy uszczelniony. Jeżeli chodzi o przełączniki, guziki i inne rzeczy na obiektywie, no to mamy autofocus, manual focus przełącznik, czyli 1 i autofocus lock button, czyli też ten guzik funkcyjny. Można go sobie ustawić według własnych upodobań. Pierścień zmieniania ogniskowej działa w taki sam sposób. Pierścień zmieniania ostrości manualny też działa w taki sam sposób jak w 24-105. Są takie dosyć przyjemne i lekko fajnie, miło to pracuje. I od przodu duży element 82 mm, czyli większy filtr niż w 24-105 i odległość ostrzenia jest minimalnie większa i jest taka. Nie pamiętałem, dlatego <laughs> musiałem tutaj Wam ją pokazać. Czyli tak podsumowując, w największym uproszczeniu różnicę między tymi obiektywami. Ten jest f4, czyli jest ciemniejszy, jest stabilizowany. Ten jest f2.8, czyli jest jaśniejszy, jakkolwiek nie jest stabilizowany. I to jest seria GM, to jest G, czyli teoretycznie GM powinien wypadać nam lepiej tutaj w tych wszystkich testach. Zobaczymy, jak to będzie. I teraz dlaczego je postanowiłem porównać. Różnica światła oczywiście, no to jest oczywista sprawa, że pełna przysłona, więc teoretycznie nie jest to ta sama liga obiektywów. Jakkolwiek oba są obiektywami pełnoklatkowymi i no, zaczynają się w podobnym zasięgu 24, ten jest trochę dłuższy, jakkolwiek ten jest mniejszy i osobiście jestem tutaj ciekaw, czy te f4 będzie tak faktycznie bardzo przeszkadzało przy tym f2.8 i czy lepiej faktycznie nosić ten większy ze sobą, czy jednak może momentami f4 może być dla nas satysfakcjonujące, więc o tym wszystkim dowiemy się za chwilę.
I zacznijmy od razu od porównania ogniskowych. Po lewej stronie mamy 24-105, po prawej stronie 24-70 GM. Od razu zobaczcie też, że po prawej stronie 24-70 jest nieco cieplejszy, taki lekko żółtawy kolor nam daje. Oczywiście ustawienia kamery są takie same, white balance taki sam, Shutter speed i ISO. ISO jest tutaj dostosowane, żeby ekspozycja była ta sama, więc tylko ISO się delikatnie różni. W 24-105 jest nieco większe i tą różnicę już trochę widać w tym końcowym fragmencie 105. Jednak widać, że te kilkanaście procent możemy tutaj więcej tego zasięgu dostać. No i jest to oczywiście jak najbardziej na plus. Teraz taka mała próba sprawdzenia stabilizacji. Mamy A7C, więc jest stabilizowana matryca i w 24-105 jest ten OSS włączony i spróbowałem takie podobne kadry, trochę panningu, trochę w miejscu, takiego przytrzymania. To było oczywiście z ręki strzelane. No i w tym momencie, no nie wiem, w tej próbie tak nie widzę jakiejś bardzo wielkiej różnicy, żeby ten OSS w tych 24-105 jakoś niesamowicie wygładzał nam ten obrazek, ale tak mam wrażenie, że delikatnie jest jakby płynniej, bez jakiegoś szału oczywiście, ale takie wrażenie, jakby nieco coś to lepiej trochę działało. Teraz taka próba trochę bardziej statyczna i tutaj mam wrażenie, że tu jest w obu przypadkach 70 mm, ale mam wrażenie, że ten 24-105 trochę jakby jest stabilniejszy w tym ujęciu. I kolejna próba to na 24 mm. Idziemy do przodu i do tyłu na takim niezbyt równym terenie. I co według mnie tutaj jest 24-105 z tą stabilizacją optyczną nieco minimalnie jest taki gładszy, płynniejszy, jest mniej tych takich mikro ruchów, no ale jeżeli miałbym, powiedzmy sobie, używać takiego rodzaju stabilizacji do czegoś bardziej sensownego, no to ani jedna, ani druga się raczej do takich chodzonych kadrów raczej nie nadają, więc trzeba by było pomyśleć o innej stabilizacji. F2.8 i f4, porównanie na tych samych ustawieniach, różnica światła, czyli widzimy, no to f4 jest trochę ciemniejsze. No i żeby to skompensować, to musimy ISO podkręcić o 3 kroki do góry w f4, co właśnie tutaj mamy już zrobione. Zobaczcie też na te aberracje chromatyczne w prawym górnym rogu na tym drzewie obu kadrów. No, w obu przypadkach są bardzo duże, ale skupmy się teraz też na bokehu trochę bardziej. Przed chwilą mieliśmy 24, mamy teraz 35. Na tych 35 mm już widać tą różnicę, że te f2.8 daje nam przyjemniejsze to rozmycie. Jest więcej tego bokehu i już od 35 mm to widać. Na tych 24 jeszcze jakoś się tak nie rzucało to w oczy.
I 50. No widzimy znowu to f2.8. Wyraźniejszy jest ten, znaczy wyraźniejszy, no większy jest ten poziom bokehu. Rozmycie ładniejsze, ciekawsze na pewno, też daje nam więcej tej separacji. I 70 mm na obu obiektywach. Tutaj już to f4 jest takie, nie można by jakoś specjalnie na to narzekać, coś tam się rozmywa w tle, no jakkolwiek nadal f2.8 no zdecydowanie nam tutaj wygrywa w tym aspekcie. I porównajmy sobie jeszcze, jak będzie 70 koło 105 mm wyglądało na f4, więc podjeżdżamy na 105. No i tutaj tak już optycznie, wizualnie, znaczy się tego bokehu jest więcej na 105 f4. Mamy też więcej tej kompresji. No i tak wiadomo, ten obrazek już inaczej wygląda i jest to no, dosyć ciekawy obrazek. Myślę, że jak najbardziej konkurencyjny do 70 mm i f2.8. Ok, porównajmy teraz autofokus w trybie filmowania. Tutaj autofokus był ustawiony punktowy i ruszałem kamerą i jednocześnie autofokus był w trybie ciągłym, czyli sprawdzałem, jak szybko będzie ta ostrość podążać i jak dla mnie oba obiektywy mają tutaj taką samą prędkość reakcji. Nie widzę, żeby któryś jakoś odstawał albo któryś był jakoś wyraźniej, szybszy czy coś takiego. W tym momencie ostrość ustawiałem na ekranie dotykowym w A7C, czyli klikałem z punktu z figurki na kartonik, z figurki na kartonik. Starałem się to robić jak najszybciej. No i jak dla mnie też nie ma tu różnicy w prędkości działania. Może czasami któryś jest troszkę wolniejszy czy szybszy, ale nie widzę jakiejś specjalnej różnicy, która miałaby być znacząca przynajmniej dla oka. I kolejnym aspektem, który sprawdzimy, jest minimalna odległość ostrzenia. I tutaj 24-105 wykazuje się trochę lepszym parametrem w tej opcji. Tutaj mamy na długim końcu mierzone. Jakkolwiek mam wrażenie, że 70 mm f2.8 daje trochę więcej detalu, czyli był na tym końcu na minimalnej odległości ostrzenia nieco ostrzejszy. I porównajmy sobie teraz też ostrość w takim szerokim kadrze. No tutaj jeszcze jakichś specjalnych różnic nie widzę na tym szerokim kadrze. Mam wrażenie, że jest całkiem podobnie, jest lekka różnica w kolorach, więc to może być takie troszkę mylące, że obrazek jest inny, ale nie widzę większej różnicy. Tutaj 70 mm na obu obiektywach i przybliżmy sobie to nieco. I tutaj, co ciekawe, w f4 no, mamy tej ostrości zdecydowanie więcej i jakby więcej kontrastu i szczegółów, więc Ciekawie, jestem tutaj trochę, przyznam szczerze, zaskoczony, tym bardziej, że jak wcześniej testowałem 24-70, to wydawał się na tym długim końcu bardzo, bardzo ostry. I kolejny kadr, tutaj mamy 105 versus 70, no i ta różnica nam się pogłębia. 105 przy takim powiększeniu, no daje nam tutaj bardzo ładny obrazek na tym f4, jest bardzo czysto, dużo kontrastu, dużo detali, a f2.8 przy takim zoomowaniu, no trochę nam tutaj odstaje, więc trochę mnie to zaskoczyło. Ale może jest to właśnie to, że gdzieś w dużej odległości się to tak rozmywa, bo teraz jak sobie przybliżmy, no to różnica już nie jest taka wielka. Zobaczcie też na różnicę bokehu. Tutaj akurat już f4, więc ten bokeh jest taki sam. Wcześniej mieliśmy f2.8, więc mogliśmy zobaczyć, jaka była różnica w bokehu, też na takiej bliższej odległości. I teraz mamy 105 versus 70 ponownie z tego samego miejsca. Aparat był ustawiony, więc też jesteśmy trochę bliżej obiektu. Ostrość całkiem podobna w tym wypadku jak dla mnie. I teraz 105 odsunąłem, żeby uzyskać ten sam kadr i no, bokehu jest podobnie, jest on trochę inny. No, różnie można na to się zaopatrywać. Tutaj duża niespodzianka dla mnie, bo aberracje chromatyczne czy na f2.8, czy na f4 w GM-ie zdają się większe niż w 24-105, więc dosyć ciekawie. I to wszystko, co mam dla Was dzisiaj w tym filmie. Daj znać, czy ten film był jakkolwiek dla Ciebie przydatny, dowiedziałeś się czegoś ciekawego, może pomogło Ci to w decyzji na temat zakupu obiektywu, bo może zastanawiałeś się między tymi dwoma obiektywami. Daj znać, którego używasz albo którego byś wolał używać. Ja myślę, że jeszcze oba obiektywy trochę potestuję i któryś pewnie sprzedam. Który to będzie, tego jeszcze nie wiem, ale na tą chwilę dwa zostają i po kolejnych testach padnie decyzja, z którym obiektywem się pożegnam. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Dzięki, że obejrzałeś. Zostaw pod spodem komentarz, lajka, daj suba, będę bardzo zadowolony z tego. Dzięki, cześć.